Nie no, powiem wam, że panie z mojej piekarni muszą nieironicznie myśleć, że jestem chora psychicznie. Normalny człowiek, jak wchodzi do piekarni, co kupuje? Chleb, bułki, jak już jest taki bardziej odklejony, to może drożdżówkę. Tymczasem ja. Szybki haul zakupowy. Szyszki. A, jeszcze pikanterii dodaję fakt, że to nie jest piekarnia, gdzie wchodzicie i samemu sobie bierzecie produkt z półki, tylko musicie powiedzieć pani: ja poproszę dwie żelki szczęki, jedną żelkę hamburger. I ja nawet nie żartuję w tym momencie. Co my tu jeszcze mamy? Andruty. Nie wiem, kupowanie andrutów to się chyba kończy na 10. roku życia w rozwoju człowieka. Ale nie, Nicole lat 20 wchodzi do sklepu, poproszę andruty. Tylko te zwykłe? Nie, jeszcze te w kształcie pieniążków. Pani już nie wie, co się dzieje, a ja gadam dalej. I żelka robala. Żelka robala, no przecież ja się posikam. Kto kupuje te rzeczy? Bo ja jestem szurnięta, ale normalni ludzie też to muszą kupować, jak to schodzi. Lizak smoczek. W ogóle w mojej głowie lizak smoczek to kosztuje złotówkę. To dziadostwo kosztowało 6,50. No ale do TikToka potrzebowałam. Jak pani z piekarni to ogląda, to ja naprawdę przepraszam za zniszczoną psychikę. Normalne dwudziestolatki się tak nie zachowują. Chyba.